Witajcie serdecznie, kochani. W pierwszym odcinku gramy w Sniper Elite V2. Gra zapewne wszystkim znana, która dała początek całej serii Sniper Elite. Gra została stworzona w roku 2012 przez studio Rebellion. Nie przedłużając, zaczynajmy.
Hitler's war machine, once unstoppable, was now in the retreat.
I oto film dokumentalny, bo tak właśnie wyobrażasz sobie grę akcji o snajperze, że jest to film dokumentalny.
The Allies in the West and Russia in the East were squeezing the tattered remnants of the Reich in a vice-like grip. Germany's last hope lay in their wonder weapons. The V-2 rocket, a huge leap forward in the history of military technology. It was a weapon system to herald a new form of warfare. Inhuman. Faster than the speed of sound, it struck without warning. The Nazis launched over 3,000 rockets in a desperate attempt to reverse history.
Zdenerwowali się troszkę.
It was a terror weapon, pummeling Antwerp, Paris, and London.
No to jest bardzo ciekawe, ale dajcie mi w końcu postrzelać.
After the D-Day landings, their launch sites were overrun and pushed back out of range of England. But already, the Allies were looking to the future, to the next war. The Americans were gathering up the best of Germany's rocket scientists in the top-secret Operation Overcast.
Po polsku spinacz do papieru.
Many of the architects of the V2 program had already been acquired, but not all.
Ta operacja przez dość długi okres czasu pozostawała spiskową teorią.
With Berlin encircled, Germany's last-ditch defense falling back block by block, and total defeat only days away, those scientists remaining in the city would soon be in Russian hands. My job was to make sure that didn't happen.
No cóż, jedynym pewnym sposobem na to jest zapodać tym niemilcom kulki między oczy.
Major General Hans von Eisenberg was negotiating in secret for safe passage for his team. 5 of the V2 program's top men. He was meeting his Russian handler at the Brandenburg Gate. This was my chance to take him out before he could seal the deal. I was prepared, focused, confident. Little did I know, it would turn out to be the most difficult mission I'd ever undertaken.
Tak to bywa, szczególnie jeżeli jest to początek gry. Okej, jesteśmy w Berlinie. I zaczynamy typowo od Samouczka! Pomimo, że nie jest to moja pierwsza gra w życiu. Gra jest bardzo liniowa w przeciwieństwie do kolejnych części. No bo nie mamy tutaj za wielu opcji podejścia do celu. Okej, pułapka przygotowana. Po co w sumie dostawiać pułapkę, jak i tak to nie będzie nasze stanowisko.
Ist eine Frau aus Berlin rausgekommen?
Okej.
Ich weiß es nicht. Nicht wesentliche Kommunikationen sind verboten. Wenigstens keine schlechten Nachrichten, oder?
Przynajmniej Niemcy mówią po niemiecku.
Keine Nachrichten, das ist alles.
To się chwali.
Ich will nicht daran denken.
Okej. Was war das?
Was war das?
Nothing was war das. Okej. Szukajcie sobie, panowie, tego kamulca. Daj się na plac przed tobą, okej. Ale dajcie mi postrzelać. To nie jest w końcu She sees red. Okej. System osłon. Okej, dobra. Bum. Padł. Okej, użyjemy teraz miny. Idziemy do punktu najprawdopodobniej strzeleckiego. Ale on dziwnie chodzi po tych schodach. Brama Brandenburska. No i jak zwykle flagi kurde Wehrmachtu, a nie trzeciej Rzeszy. Bo cenzura!
Von Eisenberg was punctual and made no effort to hide his ugly face.
Typowy niemiaszek.
Neither did his Russian contact.
Ten to wygląda, jakby z jakiegoś filmu szpiegowskiego się wyrwał.
I had a clear shot. The slightest pressure on the trigger, and it was good night, Major General. Just a question of choosing my moment.
No i
The square was well sheltered, so there was no wind to worry about. I controlled my breathing to steady my aim, and then shoot.
mamy ukazane tor lotu pocisku, czyli w sumie to, z czego zasłynął Sniper Elite V2. Dobra. Nie zmieniaj mi broń. I kolejny. Do piachu. Dostał szczękę. I kolejny, no normalnie jak na strzelnicy. Pięknie. Dobra. Tamtą się. Nie, tak go nie trafię. Mogę się tam tutaj schować. Chciałem. Bum. Ładuj, ładuj. Okej, tam jest gdzieś. Nie zdążysz niestety przeładować, bo kula już do ciebie mknie. No i pięknie. Jeszcze ktoś chce dostać kulkę? Czy już wszyscy, którzy chcieli, ją dostali? O nie, jeszcze tutaj koleś jest. Przymierzyć i strzał. On myślał, że z Lugera mnie trafi z takiej odległości. Cóż, nic dziwnego, że Niemcy przegrali wojnę, skoro wykazywali taki poziom inteligencji. Dobra.
Ruszajmy. Dalej. Przez pogrążony wojną Berlin. O rany, czołg, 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 czołg. Pierdzielaj, stary! Pierdzielaj, hopie! A, to tam. Dajesz, dajesz, dajesz. Szybko. Dawaj, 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 dawaj. Uff. Niezła akcja. Okej. Mamy chwilę spokoju. Dobra. Pełno was tu jest. Dobra, to ja może się na razie schowam.
Seit 2 Tagen nicht geschlafen. Uns geht es allen so.
Dobra.
Glaub bloß nicht, dass du was Besseres bist. Ich kann kaum meine Augen offen halten.
Padł.
Du solltest lieber wach bleiben. Wir sind jetzt überall. Wir müssen in Bereitschaft bleiben.
Pięknie.
Ich freue mich auf das Ende des Krieges.
Dobra. Okej. Weźmy coś na konfrontację face to face. Dobra, nie ma co się wracać, idziemy dalej. Wow. Dorwałem go? Dobra, dorwałem. No wychyl. Przemieścił się, kurde. Miałem czysty strzał. No wychyl się, stary. Boom! Dostał kulkę. Już raczej nie powojuje sobie. Okej. Trafiony. To się kampi po oknie. Tylko ja w tej grze mogę kampić. Boom! Kto jeszcze chce? Piękny strzał. Tak, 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 tak.
Rozerwał się trochę. I był. No panowie, musicie się trochę bardziej postarać, jeżeli chcecie mnie dopaść.
Von Eisenberg was dead. I was committed now. Both the Russians and Germans would know I was in play.
I tak oto
Four to go.
pierwsza misja została przez nas ukończona. Ja się z wami żegnam i do następnego odcinka.